Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie taki nietypowy odcinek kulinarny. Nie wiem jak Wy, ale ja lubię sobie zjeść i doceniam polskie potrawy. Chciałbym Wam pokazać takie typowe polskie jedzenie. Oczywiście będzie tam parę propozycji niepolskich, ale duża większość będzie polskich rzeczy. No i spróbujcie sobie zobaczyć i nauczyć się tych polskich dań oraz kilku deserów, które pojawią się na końcu. Ogólnie rzecz biorąc, jedzenie to oczywiście das Essen, tak jak tutaj widzimy. Pierwszy slajd, pyszności, naleśniczki. Mówimy po niemiecku Pfannkuchen. Pfannkuchen. Możemy powiedzieć oczywiście, jeżeli chcemy, co jest w środku, z jakim nadzieniem. Nadzienie to jest po prostu Füllung, czyli możemy zapytać mit welcher Füllung, z jakim nadzieniem. No i odpowiadamy Pfannkuchen mit Quark albo mit Obst, no z czym tam lubimy. Kebab. No nie jest to typowo polskie, ale bardzo lubię kebab, dlatego włączyłem tutaj. Niemcy mówią albo Döner, albo po prostu Döner Kebab. Takie serduszka piernikowe, jakie są sprzedawane na różnych jarmarkach albo kiermaszach związanych na przykład z, z Nowym Rokiem albo z, ze Świętem Zakochanych, to Lebkuchenherzen. Lebkuchen to są pierniki, a Herzen to są serduszka, serca. Tort. Jak widzimy, tort urodzinowy. Die Geburtstagstorte. Geburtstagstorte. Tiramisu to jest bardzo łatwy wyraz, po niemiecku dokładnie tak samo. Tiramisu. Makowiec. Mohnkuchen. Mohn to jest po prostu mak, a Kuchen ciasto. Mohnkuchen.
Zupa pomidorowa. Tomatensuppe. Barszcz ukraiński. Borszcz. Po prostu borszcz. Jeżeli chcę powiedzieć barszcz zwykły, taki polski, to będzie wtedy Rote Rübensuppe. Rote Rübensuppe. A jeśli taki ukraiński, to borszcz. Następnie zupa grochowa, grochówka. Erbsensuppe. Erbsensuppe. Bigos. Potrawa chyba najbardziej taka polska. Sauerkraut mit gehacktem Fleisch. Dosyć długa jest ta nazwa, ale y, szukając odpowiednika, bo bigos żadnemu Niemcowi nic nie mówi, zobaczyłem właśnie takie, taki opis tego polskiego dania. Sauerkraut, czyli kwaśna kapusta, mit gehacktem, z posiekanym Fleisch, mięsem. Sauerkraut mit gehacktem Fleisch. Następnie na południu mówią na to kwaśnica, czyli to będzie mm, zupa, no kwaśnica chyba, tak to, tak to nazwiemy, to Sauerkrautsuppe. Kapuśniak po prostu. Sauerkrautsuppe. Później mamy żurek, też taka typowa polska zupa, żurek. Saure Mehlsuppe. Saure znaczy kwaśna, Mehl to jest mąka. Saure Mehlsuppe. Pierogi. Pirogen. Można powiedzieć na przykład Pirogen mit Quark. Jest oczywiście inna nazwa również, troszkę bardziej skomplikowana. To są Teigtäschchen. To są też pierożki takie Teigtäschchen. Teig, czyli ciasto, i Täschchen to są jakby kieszonki.
No i typowy polski wyrób, czyli ser owczy. Schafskäse. Schafskäse. Schaf to owca. Następna zupa. Flaczki, flaki. Kuttelsuppe. Kuttelsuppe. Następna potrawa to kluski śląskie z mięsem. Kartoffelklöße mit Fleisch. Kartoffel to oczywiście są ziemniaki, Klöße kluski, kluski ziemniaczane, mit Fleisch z mięsem. Teraz faworki. Lubiany taki deser to Schmalzgebäck. Schmalzgebäck. Roladki. Rouladen. Kluski ziemniaczane. Kartoffelklöße. Racuchy. Hefepfannkuchen. Czyli jak widzicie, samo Pfannkuchen to są naleśniki, a Hefe to są drożdże. Hefepfannkuchen, racuchy. To nie jest typowe polskie danie, ale ponieważ bardzo lubię, to taki talerz z frytkami, z mięsem, z sałatką, Niemcy mówią na to Gyrosplatte. Gyrosplatte, czyli taki talerz, no cały zestaw z mięsem. Rosół. Brühe. Mit Nudeln zum Beispiel. Czyli na przykład z, z makaronem. Mit Nudeln. Następnie mamy gołąbki. Kohlrouladen. Kohlrouladen. Następnie placki ziemniaczane.
Kartoffelpuffer. Kartoffelpuffer. Kotlet schabowy. Wiener Schnitzel. Po wiedeńsku czasem mówimy. Kotlet po wiedeńsku. Wiener Schnitzel. Sznycle, czyli z mięsa takiego mielonego. Sznycel, po prostu sznycel. Później zupa ogórkowa. Gurkensuppe. Gurken, ogórki. Chłodnik. Kalte rote Rübensuppe, czyli zimna zupa z buraków. Z czerwonych buraków oczywiście. Dokładne tłumaczeniu. Kalte rote Rübensuppe. Następnie krupnik. Geraupensuppe. Geraupensuppe. Ciasto francuskie. Blätterteiggebäck. Blätter to są listki, liście. Teig to jest ciasto i Gebäck to jest pieczywo. Pieczywo francuskie. Blätterteiggebäck. Pączki. Berliner. Berliner. Beza. Bejza. Ptyś. Windbeutel. Windbeutel. Ciekawe, w dokładnym tłumaczeniu wind to jest wiatr, a Beutel to jest jakaś torba, torebka. Czyli torebka wypełniona w, mm, wiatrem. Windbeutel. Ekler. Myślę, że czyta się z francuska eclair.
Jabłecznik, szarlotka. Apfelstrudel albo Apfelkuchen. Strudel z jabłkami. Apfelstrudel. Sernik? Käsekuchen. Käsekuchen. Ciasto z truskawkami. Erdbeerkuchen. Erdbeerkuchen. I ostatni slajd. Ciasto śliwkowe ze śliwkami. Pflaumenkuchen. Pflaumenkuchen.